Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Porównując, czy większym problemem dla Kościoła jest kąkol czy wilki, dzisiaj sięgniemy do tekstów, które powinny nas doprowadzić do pewnych wniosków. Już mieliśmy aceranek na temat kąkolu, no to dzisiaj będzie na temat wilków. Rozpoczynamy od fragmentu Ewangelii Jana z rozdziału dziesiątego od siódmego wersu. Wtedy Jezus znowu powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. Wszyscy, ilu przede mną weszło, to złodzieje i zbójcy, lecz owce nie słuchały ich. Ja jestem drzwiami, jeśli kto przeze mnie wejdzie, uratowany będzie i wejdzie, i wyjdzie, i pokarm znajdzie. Złodziej przychodzi tylko po to, żeby kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby miały życie obfitowały. Ja jestem dobry pasterz. Dobry pasterz kładzie swoje owce, życie za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc wilka nadchodzącego, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza. Co nam mówi ten fragment Słowa Bożego? Mówi nam mianowicie, że tylko ktoś, kto przychodzi do Kościoła przez Jezusa Chrystusa, jest dobrym pasterzem. Jest tym, którego sam Jezus posyła do swojej owczarni. Każdy, kto przychodzi, czy też próbuje wejść w inny sposób, co oczywiście ma miejsce, nie jest tym prawdziwym pasterzem, ale jest złodziejem, kłamcą, oszustem i, co ważne, nie dba o Kościół. Wtedy, kiedy zauważa, iż do kościoła zbliżają się wilki, to dobierze nogi za pas i znika. Oczywiście wilk, nie widząc nikogo, kto mógłby w jakikolwiek sposób Kościół zabezpieczać, chronić, rozrywa takie stado, niszczy je i rozprasza. Teraz jest pytanie ważne. Kto to są te wilki? Bo pozornie y, mamy taki obraz, że to tacy ludzie, którzy tak się skradają do kościoła i nagle jak wyskoczą, jak zaczną na prawo, na lewo okładać wszystkich, no to pasterz, który nie jest prawdziwym pasterzem, ucieka ze strachu, no a reszta jest pobijana. Ja nie wiem, skąd się bierze taki obraz, ale on nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. No to spójrzmy, czego uczy nas w tym względzie Biblia. Tutaj pomocny będzie fragment z Mateusza, dziesiąty rozdział, szesnasty werset, gdzie możemy przeczytać: Oto ja posyłam was jak owce między wilki. Bądźcie więc wtedy roztropni jak węże i niewinni jak gołębice. A to ci niespodzianka. Toż sam Pan Jezus wysyła swoich uczniów pomiędzy wilki. A gdybyśmy czytali dosłownie tekst grecki, to posyła swoje owce w środek wilków, czyli w samo epicentrum. No ale tutaj się rodzi pewna myśl. Jeśli tak Jezus czyni, a natychmiast nam się przypominają wersety, które kończą Ewangelię Mateusza, Marka, Łukasza, no poniekąd również Jana, gdzie Jezus każe swoim uczniom iść do świata i głosić Ewangelię, no to zaczynamy rozumieć, że jeżeli On posyła nas pomiędzy wilki, to znaczy, że posyła nas pomiędzy ludzi, którzy Go nie znają. Ciekawe, prawda? Daje przy okazji dobrą radę. I mówi tak: bądźcie, w Biblii Warszawskiej jest roztropni, a powinno w zasadzie być przetłumaczone jako szczerzy. Bądźcie szczerzy jak węże. Węże nigdy nie ukrywają swoich zamiarów. Nie wiem, czy zauważyliście, węże są zero-jedynkowe. Albo atakują, albo znikają. Ale niczego nie udają. I druga cecha tych, których on posyła, to prawdomówność, niewinność. Dlaczego takie cechy? Cóż nam to pomoże w sytuacji, kiedy otaczają nas wilki? Ponieważ my wiemy, że nie chodzi o prawdziwe wilki, które można powiedzieć kierują się instynktem, ale chodzi o ludzi, którzy mają naturę wilków, to rozumiemy, że ci ludzie szukają zawsze jakiegoś punktu zaczepienia. Żeby nas oskarżyć, żeby nas zaatakować, muszą cokolwiek znaleźć, chociażby cień jakiejś słabości. Dlatego Jezus mówi, macie być pełnymi szczerości, prawdomówności, macie być niewinni we wszystkim, aby nie było żadnego pretekstu. Żadnego. W liście do Rzymian szesnaście dziewiętnaście Paweł apostoł, już kończąc ten list, mówi: życzę wam, żebyście byli czyści wobec zła. Czyści wobec zła. To jest ta sama myśl, dokładnie. Pamiętajmy, że naturą wilka jest zadawanie śmierci, zabijanie. Wilk, jeśli nie zabija, to umiera. On się karmi śmiercią, karmi się zabijaniem. A jeśli nie ma kogo zabić, no to sam umiera. To źle? Bardzo dobrze, bo kiedy umrze, to powstanie do nowego życia. Musisz umrzeć, żeby się narodzić na nowo. O to tak naprawdę chodzi. Jezus wie, co robi, posyłając nas pomiędzy wilki. My jesteśmy jako czyści, prawdomówni i szczerzy o wiele większym zagrożeniem dla tych wilków niż oni dla nas. To oni są w niebezpieczeństwie, ponieważ jeśli nie znajdą sposobu, żeby nas zabić, to sami umrą, bo karmią się śmiercią, której zadać nie mogą. Jeśli więc porównujemy, co jest groźniejsze dla Kościoła, kąkol czy wilk, to musimy powiedzieć coś, co pewnie jest zaskakujące dla tych, którzy nie śledzą tych naszych rozważań. Otóż jest nam o wiele bezpieczniej przebywać w obecności wilków, ponieważ wszystko jest jasne. Natomiast przebywanie w obecności kąkolu, który kłamie, ukrywa się i tak naprawdę udając tego, kim nie jest, czyli chrześcijanina, odbiera nam ten duchowy tlen, dusi nas swoją obecnością. To jest prawdziwe niebezpieczeństwo. Tym bardziej, że kąkol będzie w kościele aż do czasów żniwa. Do końca. A wilk? No właśnie. Wilk, jeśli nie ma kogo zabić, umrze i powstanie do nowego życia. Tak więc, drodzy bracia i siostry, życzmy sobie jak najwięcej wilków wokół siebie, a jak najmniej kąkolu. Naprawdę wszyscy na tym dobrze wyjdziemy. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.